Trwa gorąca faza hossy na rynku metali szlachetnych. W efekcie ceny złota pierwszy raz w historii przekroczyły barierę trzech tysięcy ośmiuset dolarów za uncję, co może otwierać drogę w kierunku czterech tysięcy dolarów. Ceny srebra dobiły do poziomu czterdziestu siedmiu dolarów, natomiast notowania platyny, która drożeje dopiero od kilku miesięcy i od kilku miesięcy próbuje gonić uciekający rynek srebra i złota, przekroczyły poziom tysiąca sześciuset dolarów za uncję i są najwyższe od dwa tysiące trzynastego roku. Wszystkie trzy rynki balansują i znajdują się w fazie dużego, można powiedzieć, że w niektórych przypadkach nawet ekstremalnego wykupienia. Niemniej jednak na wykresach brak jest sygnałów, które mogłyby sugerować, zwiastować nadchodzącą większą korektę. Stąd na tę chwilę bezpiecznie założyć, że hossa na rynku metali szlachetnych będzie kontynuowana. Natomiast owszem, trzeba mieć też świadomość, że jakaś korekta, jakaś realizacja zysków może się po drodze pojawić. Natomiast niewątpliwie, żeby taka korekta się pojawiła, potrzebne będą konkretne, mocne impulsy podażowe. Jakie to mogą być impulsy? No niewątpliwie zmniejszenie oczekiwań na cięcia stóp procentowych w Stanach Zjednoczonych plus umocnienie dolara takim impulsem by było.